Witam na kolejnym odcinku. Tak jak po tytule widzicie, awkowałem ponad dwanaście godzin, a nawet więcej w Fightmanie, otwierając jajka. Na samym początku zostaw subika, łapkę w górę i przechodzimy do materiału. Jeszcze widzowie, na samym początku tutaj macie ostatnich pięciu subskrybentów. Bardzo dziękuję, jeśli chcesz się tu pojawić, zostaw subika, tak jak mówiłem. Dużo awkowałem w Fightmana ostatnio na jajkach. Tak jak widać po topce, ostatnio nie miałem topki. Mam otwartych jeden milion jajek. Awkowałem na tym jajku, otwierałem, dobre otwierałem i otwierałem. Trafiłem dużo mitykali. Moje inwentory po tym openingu po prostu jest zwariowane. Takiego openingu się nie spodziewałem. To jest pierwszy pet, jakiego mam. Max Mythical. sześć gold sekretów, jakie trafiłem. Oraz, co mnie najbardziej rozwara, czterdzieści osiem zwykłych sekretów. Sobie przerobię teraz goldy jeszcze. Zobaczymy, jak wygląda cały team zwykłych sekretów. Tak się prezentuje cały team zwykłych sekretów. Ładnie to wygląda, ładnie. A teraz zobaczymy, jak wygląda cały team golden sekretów. Oh my gosh, jak to zajebiście wygląda. Wow. Ocencie w komentarzu, jak wam się podoba taki cały team. Chciałbym Galaxy zrobić, ale nie ogarnę Galaxy niestety. Ładnie się prezentują. Warto było awkować, ja sobie będę jeszcze awkował za każdą łapeczkę pod tym filmem. Awkuję dwie godziny w Fightmanie na jajkach, więc czym więcej łapeczek, tym więcej będę awkował w Fightmanie. I widzimy się w następnym filmie. Dziękuję za oglądanie. Na razie, cześć!